Siemano mordy, dzisiaj wyjeżdżamy do Lipna na kryty tor. Właśnie odebraliśmy Kayo, Kayo Racing. Wyjeżdżamy jest trzecia trzydzieści, mamy sześć godzin drogi. Widzimy się w busie i zaraz na torze.
Właśnie dojeżdżamy na Puk Arena, na kryty tor motocrossowy. Także proszę Państwa, właśnie dojechaliśmy do Lipna. O trzeciej dziesięć wyszliśmy z domu, z tego co pamiętam. No i jesteśmy już. Idę obczaić, co tutaj normalnie mamy. Nieźle to wygląda. Całkiem nieźle. Ale dużo tu jest jakiś hop, bym powiedziała.
No duży ten tor.
No dość duży, nie?
Większy chyba niż na Lambie.
I tam się jeszcze ciągnie, tam... Patrz tutaj.
Jakieś upsy? U, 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 u.
I też krabik.
No nic, idę się przebierać.
<laughs> Tak więc guys, jeszcze tutaj nas nie było, ale przyjechaliśmy, więc pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, bo będzie dużo więcej takich fajnych akcji i będziecie mogli oglądać jazdę też w zimie. Dobra, jak widzicie, fury się już grzeją, chłopaki mi wyciągli, a ja idę się przebierać. A ty jak często myjesz swoje żużlowe kaski?
Są co zawody.
Serio?
No.
Czego?
Żeby były ładne. Musisz sobie te śrubki podokręcać, bo ci odpadną.
A masz tutaj coś do dokręcenia, czy nie?
Nie, jest to przy naszych motorach jest ten.
Okej.
Jeszcze ja muszę swój złożyć.
Nagram wam ostateczne przygotowania przed jazdą. Rozgrzewamy furę.
Nie. Nie, nie, już myłem. Popsikaj po całym po prostu.
Szkrabik myje filtr.
Szybki, szybki serwis.
Co się stało, Szkrabik?
Przestał działać.
Nie działa przycisk?
Ale nie wiem właśnie. Odkręciłem go, ściągnąłem przycisk, przestał działać. Dalej nie działał, jak odkręciłem przycisk. Poruszyłem przy, przy paliwie i zaczął, odpalił nagle.
Proszę Państwa, wymyśliłam, że pokażę Wam, jak sobie radzę teraz, czyli na samym początku e, jazdy na torze motocrossowym i porównamy to do tego, jak sobie będę radzić pod koniec dzisiejszego dnia. I tak samo w sumie będzie w kolejnym odcinku pewnie. No na razie, kurde, jestem osrana, nie, nie wiem nic na razie, jak to się robi.
Kurwa mać.
Chyba nie dokręcę tutaj. Nie ma nawet jak tutaj dojść. Mordy, próbowałem naprawić moją maszynę, ale niestety nie udało się. Yy, przez ciągłe ściąganie wężyka i zakładanie, bo tysiąc razy, żeby ściągnąć bak, to trzeba za każdym razem ściągać wężyk od paliwa. Tam jest taki simmering i niestety simmering mi się rozwalił. Bez simmeringu nie da się już w ogóle, w ogóle funkcjonować, bo paliwo się bardzo mocno leje z wężyka wtedy. No także bez simmeringu nie da się jechać. Niestety nikt nie ma tu simmeringu. Próbowałem co mogłem, pozaklejałem te kable, poskładałem, odpalał co chwilę ten motor gaz. No i ostatecznie nie udało się go niestety odpalić, tak żeby działał. Skoczyłem raz i zgasł, więc muszę znowu dać do mechanika, żeby przepatrzył całą instalację. Zobaczymy, może będzie jeszcze jeździł. Co Skarbik powie, że jeździe?
Fajnie, no.
Ale masz kurtkę sakrucką. A, ale to chyba nie pod K T M a.
Gdzieś taką dostać ode mnie. Nie, ale ciepła.
Dobra, Szkobusik, idę pojeździć twoim motorem.
Co?
Tak.
Nie.
Tak.
Skarbik zmienia zawieszenie na twardsze.
Paliłem go, no.
Porę. Zobaczcie szkrabusika, jak sobie Obszana. Skarbik ma rozwaloną huśkę, więc e, ukradł mi K T M a. I co, jak wrażenia?
Fajnie się jeździ, tylko strasznie zimno w ręce. I teraz mnie strasznie bolą, bo mnie zmarzają, ale myślę, że jak sobie wezmę twoje rękawiczki, to będzie git.
Ale ja ci nie dam moich rękawiczek.
Skarbik wyjeżdża na tor! Husqvarna na K T M-ie. Mordy, mimo wszystko pojeździłem K T M-em i jestem zadowolony. Sakrucko się jeździło. Szkoda, że huśka nie działa, ale jednak to jest pech jednak, muszę wam powiedzieć. Ostatnio byliśmy na torze, z ostatniego filmiku zobaczycie, wszystko działało zajebiście. Mogła się by się chociaż raz zepsuć ostatnio, to bym chociaż wiedział, że trzeba coś zrobić. A tak to spakowaliśmy do motoru, nawet nie wypakowałem po ostatniej jeździe, przyjechaliśmy prosto tutaj i no i nie działa, więc fafluchtan.
Wow! Kayo! Wow! Kurde, to już prawie rejs! Wow! O kurde, poszedł teraz po filmiku. Przemek przy okazji dorzucił mi wskazówki, że siedzę jak na Harley'u, więc na zakrętach, więc muszę teraz przestawić troszkę pozycję. Powiem wam, że jest zimno, przed chwilą ręce mi prawie odmarzły. Jednak nie jest nawet w hali ciepło. I można się udusić tymi spalinami, tak kurde jest trochę ciężko, ale jest git. Wow! A! Poszedł! <laughs> Ten jego wjazd byłby niebezpieczny, to mógł ktoś wyjechać. Kayo atakuje! O kur... dzieciak mu wyjechał. Przechuj. Właśnie kurwa to jest to. O, Skarbik doskoczył. Powiem wam, że Skarbik nie zapieprza jakoś tak krótko, ale nie muszę się dziwić, bo to jej pierwszy raz na takim torze tak naprawdę. Więc tutaj nie można się nie wiadomo czego spodziewać. Myślę, że większość yy, z osób, która by jeździła pierwszy raz, to tutaj by nie latała jakiś hop, nie wiadomo, ale nie jakiś mult, bo jedynie co to jeździła na pitbike'u, wcześniej na Lambie, a tutaj to jest zupełnie inny tor i to było dawno temu i to był chyba ich pojedynczy raz tak naprawdę. Tak więc jeżeli chodzi o K T M, to jej pierwszy wyjazd na tego typu tor, więc myślę, że Skarbik po kilku treningach będzie sobie radzić dużo lepiej. O kurwa, chyba zawias dobiło tam na tej, na tej hopce.
Kurwa, skurcz złapałem nogi i mnie tu wyjebało.
Pierdolisz.
No tam mi nogę ścięło, nie mogłem nic zrobić.
Kurwa, idzie, idziesz na...
Noga mi się sztywna zrobiła, nie? I chłopie dałem gazu, a tu noga taka o.
Idziesz za krótko.
Ta? To dobrze. <laughs>
Ale, ale Kajos tam, kurde, raz tutaj jak skoczyłeś, to aż tak zatrzeszczało.
No, patrz na błotnik z tyłu. <laughs>
Pafluchny, patrzcie jakie wytarte. A żeby kabli tu nie chyciło. Skarbik jak? O kurwa! Tu nas kurde zmieliło prawie, że.
Skarbie.
No.
Już dużo lepiej.
Szabusik, przerwa teraz?
Tak.
No to daj mi motor.
Patrzcie, ile tu fur. Dużo. Kurwa, jak ten Kayo chodzi, to chyba na całą wieś słychać. Naprawdę, nie wiecie, jak ja się cieszę, że się nauczyłam minimalnie chociaż kopsać. Teraz już jest inaczej. Teraz już mam new achievement. Teraz już w ogóle wiem, o co chodzi i mogę skillować. A wcześniej to było tak, że ja w sumie nawet nie potrafiłam.
No szkrabik, tankuj. Paliwka zostało tyle, tam troszkę.
Jakby co tu się stało?
A nie wiem, musiałeś uderzyć i przegiął się tak.
Nie, to ty musiałeś tak zrobić, że tak się stało w jeździe.
Ja?
Tutaj, w drodze.
Kiedy? Jak ja się nie wywaliłem.
Na pace.
Aha, może no. Dobra, szkrabik. Dawaj tank, sztel. O kurwa, aż okulary poszły do, do, do tankowania. Bokiem, no o. O kurde, profesjonalizm. Troszkę kapło, ale to nie przeszkadza.
Zapraszam.
Tak. Nieźle pachnie, no nie?
No.
<laughs> Musimy dolać oleju do paliwka. Całe szczęście wzięliśmy. O, syk. Jest olej.
Guys, jak widzicie, świeci się e, lampeczka od oleju.
Właśnie ciekawe, czy zgaśnie. O! Dobra, sprawdzimy. Może przestanie. Kurwa.
Ja pierdolę.
Czekaj, pójdę szybko po chusteczkę jeszcze. Co tu się...
Zębata w ramie.
O kurwa! Zębatka w ramie widać, pięknie. <laughs> Koło kurwa poszło...
Koło przystawiło. Będziemy robić.
Koło poszło do przodu.
Majsterkowanie po, po, part dwa.
Ty, patrz, kurwa, śnieg pada. Kurde, śnieg zaczął padać tutaj.
Ja pierdolę. Będzie czy nie?
Nie.
Większy jakiś chyba.
dwadzieścia dwa, ja pierdolę.
Kurwa, Meksyk. Patrzcie, co tu się dzieje. Nie wiem, czy to widać na filmiku. Bo kurde, jak tak będzie padać, to chyba jutro będzie tutaj śnieżyca, powiem wam szczerze. O, udało się chyba. Jest, poszło!
A.
O, już teraz jest chyba przerwa.
No już jest. Wahać nie ujebało, dobra.
Ale skoczył, kurwa. <laughs> A nie masz żadnej regulacji? Nie masz żadnej regulacji?
Co? Nie. Jak regulacja na czym?
No wiesz, na zawieszeniu.
Nie, już nie, już jest na maksa.
Na twardo?
No.
Mordy, zbliżamy się już do końca tego filmiku, my się już będziemy powoli zbierać, pakować i kurde, nie wiem, czy zostaniemy na jutro, czy wrócimy do domu, bo moja maszyna jednak nie działa, więc jest lipa, jeżeli chodzi o to. Ale pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, lajkowaniu, komentowaniu, żółty magiczny guziczek, bądźcie na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym filmie.